Gdy grasz, wszystko gra.
Super sobota w Kauflandzie!
Super ceny zawsze są!
W tę sobotę z Kaufland Card masło ekstra z Łukowa pięć trzydzieści dwa za sztukę przy zakupie trzech, a boczek wieprzowy w opakowaniu dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład od piątku do soboty. Borówki amerykańskie opakowanie trzysta gramów. Tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie po wyświetleniu oferty w aplikacji. Do tego rzodkiewki złoty pięćdziesiąt za pęczek przy zakupie dwóch. Oraz szynka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs jedynie osiem czterdzieści pięć za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. A z lady tradycyjnej polecamy ćwiartkę tylną z kurczaka. Tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka.
Ukrywasz ból za uśmiechem? Daj sobie pomóc. Voltaren Max zwalcza ból z maksymalną siłą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Voltaren. Radość z ruchu.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław, potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno na mistrzowskiej lokacie. Otwórz konto w apce Credit Agricole i zyskaj nawet osiem procent. A co? Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Quando è stata l'ultima volta che ti sei innamorato? You should try it.
Nowa Alfa Romeo Junior. Zakochaj się raz jeszcze. Alfa Romeo Junior od ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych netto miesięcznie w abonamencie dla firm.
Muszę zmienić telefon.
Musisz zmienić telefon.
Musisz? Przenieś numer do Plusa. Teraz Realme dwanaście plus pięć G pięćdziesiąt procent taniej. Plus.
Mogę się w pełni zrelaksować, gdy wiem, że moje oszczędności cały czas pracują.
Możesz zyskać nawet sześć i dwadzieścia pięć setnych procent w skali roku dla nowych środków.
Na koncie oszczędnościowym Profit, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.